Dobra, to jeszcze na koniec mam taką propozycję. Czy jest opcja, żeby w tym momencie zrobić szybki pojedynek freestyle'owy przed oficjalną walką?
Proszę bardzo. Ja byłbym bardzo za tym, panowie. Nawet mogę zrobić dla was żenujący beat, żeby wam się sympatycznie żenująco freestylowało.
To czekaj, to muszę do Malika zadzwonić, żeby coś napisał.
A, <laughs> to co, popłyniemy z tym freestylem?
Mi obojętne.
Jaki chcesz beat? Wolny, szybki?
Wolny, ale obojętne w sumie. Ja się nie znam na muzyce tutaj. Miejska dżungla bije Malikowi kumpla. Leci plomba. Leci się Pogba.
Właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym mówiłem. Kurwa, panowie, nie róbcie wstydu. Przecież to jest... Malik się pod tym podpisał, a wy takie rzeczy robicie.
Miejska dżungla bije Malikowi kumpla.
Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem was poinformować, że dzisiejszym partnerem jest Pasibus, czyli w 100% polska marka wywodząca się z wrocławskiego street foodu. Wraz z nadchodzącym okresem wakacyjnym Pasibus przygotował nową i orzeźwiającą ofertę Bubble Team. W skład takiej oferty wchodzą Bubble Tea, czyli autorskie Ice Tea, oraz Bubble Lemo, czyli autorska lemoniada, do których można zamówić kulki o smaku jagód lub marakui. Oferta dostępna jest we wszystkich lokalach w całej Polsce i jedyne, co musisz zrobić, by spróbować takiej oferty, to wpaść do lokalu bądź skorzystać z kiosku Pasibusa i powołać się na ofertę Bubble Team. Zapraszam Was do spróbowania orzeźwiającej nowości od Pasibusa, a już teraz wracamy do odcinka.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, Robert Pasut przybiegł. Zróbmy wielki hałas dla Pasuta!
Nie. Przepraszam, bo ja jestem Robert.
Chwila, Robert, chwila, chwila. Sutonator, możesz zadać pytanie.
Ja jestem Robert z Warszawy, cześć. I tak, chciałem wykorzystać tę okazję, bo zgubiłem mojego przyjaciela, Daniela Majewskiego. Kupiłem mu popcorn i naczosy i on nie przyszedł. On jest taki wydziarany, ma blond włosy i taki przypakowany. Jakby ktoś go widział, to niech do mnie napisze na Instagram, bo on sam tak nie może łazić, bo się zaraz gdzieś zgubi. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dzięki, Robert.
Moi drodzy, jak na szampaniarzy przystało, to od razu...
Pole kielicha chłopakowi. Przyszykujcie mu kieliszka.
Puśćcie jakiś numer Sequento Vibe albo coś takiego. Kurwa.
Tu są mikrofony, człowiek.
To jest mikrofony idiota, to trochę.
Kurwa!
Kurwa, oblał fotel. Ale niespodziankę przygotował. Chyba zapowiadał kurwa miesiąc, że ma dla nas niespodziankę. I oblał fotel. No co za bez szkoły.
Chodź teraz to wytrzyj.
Ale spokojnie, spokojnie. Dla ciebie też coś mam a propos mózgu.
Chodź,
oczywiście dla ciebie też coś mam.
Chodź, chodź.
Super.
Mózg przygotowałem dla ciebie
Zajebisty. Używałeś? Pomógł?
Nie.
No właśnie widzę.
Dla ciebie, dla ciebie. Dla ciebie kupiłem mózg, kurwa, ameba, kurwa, totalna, nie?
o, ale Super prezenty przygotowałeś, ale...
Kurwa.
Pewnie to wszystko, co? Na konferencji.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Czy jeszcze spróbujesz się wysłowić coś?
Jeszcze nie, jeszcze spokojnie.
A, jeszcze będziesz próbował? Super, super.
Wytrzesz teraz te siedzenia.
Marianna Schreiber, zapraszamy. Ale na razie nie widzimy Marianny, więc czekamy jeszcze. Jest! Jest z nami Marianna Schreiber, więc słuchamy. Pierwszy komentarz po tym wszystkim.
O kurwa, będzie na środku.
I teraz obnażę całą prawdę o was i o federacji. Mam to w dupie, czy będę miała walkę z Wiktorią, czy nie. Byłam namawiana na to, żeby zrobić wywiad z tym gościem, który przed chwilą moje dziecko tutaj wymieniał w miejscu, które nie jest miejscem na to. I zgodziłam się na to, mimo że wyzywał mnie od transów na X-ie, mimo że wyzywał mi rodzinę, mimo że w momencie moim najtrudniejszym napędzał hejt na mnie i na moją córkę. Zgodziłam się na ten wywiad, ponieważ byłam o to poproszona, po prostu. Z szacunku do federacji. Przestań tam gwizdać. Przyniosłam tutaj pieprzony groch, żeby klęczeć tutaj przed wami i po prostu odkupić winy za to, że chciałam zablokować ten clout, ale dzisiaj tego nie zrobię. Wiesz dlaczego? Bo nie będę przed takim śmieciem, jak ty tego robiła. Dziękuję. A i jeszcze ostatnie. Lexi powiedziała mi na backstage'u, że mam buty jak prostytutka. Cała prawda o federacji. Dziękuję. Jeżeli mogę teraz? Pół minutki. Kochani, chciałam powiedzieć, że... Potrzymasz mikrofon? Kochani, chciałam powiedzieć, że zbliżają się wybory do Europarlamentu 9 czerwca. Dlatego bardzo dużo pełnoletnich widzów nas ogląda. I pamiętajcie, jeżeli myślicie, że Unia Europejska nie ma na nas wpływu na nasze życie, to ma. To jest nie tylko to, że to są nakrętki, które po prostu nie da się ich zdjąć.
Znowu.
Ale dzisiaj to są nakrętki, a jutro nie będziecie mogli wyjść z domu, a zaleje nas fala migrantów. Dlatego pamiętajcie, idźcie na wybory. Dziękuję.
Szalony, czy będziesz głosował na Mariannę Schreiber?
Zdecydowanie nie. No, od nakrętki do imigranta. Kariera Marianny Schreiber.
Jeśli to cię uraziło, to Marianna, przepraszam, ale twoje buty wyglądają jak od prostytutki.
Lexi, masz tutaj groch, możesz.
A będzie ten groch?
Ten groch.
Marianna, czy chcesz coś odpowiedzieć Lexi Chaplin?
Ja chcę powiedzieć, że...
I znowu płacz, córka, wybory.
Ja chcę powiedzieć, że Lexi mega mnie uraziła. Szczerze mówiąc, przepraszam, wystarczy.
Umirom, Umirom.
Naprawdę, Lexi, potraktowałaś mnie jak najgorszą po prostu.
Kurwa, przestań udawać.
Ja
Dla dziecka, kurwa. No przestań.
Naprawdę.
Dobrze, to ja uklęknę na tym grochu. Proszę przynieść groch, ja uklęknę na grochu. Przepraszam, Marianna.
Dobrze. Na pewno?
Proszę przynieść groch.
Ale uklękniesz na pewno?
Czy możemy?
Tak.
Dobrze, to podaj mi proszę groch. Lexi, będziesz klęczała, rozumiem, przed Marianną, tak?
Tak, ale dalej stoję przy tym, co powiedziałam o twoich butach.
Nie no kurwa, ona płacze, a teraz podniosła groch i się uśmiecha, ale nie widać na kamerze. Nie no, ja jak chuj.
Ile chcesz tak klęczeć, czy w końcu Lexi ma klęczeć? Jak to jest?
Lexi. Pokażmy to tutaj, poproszę o zbliżenie.
Piguły.
Nie kłamiemy.
Naprawdę, uspokój się, Lexi, bo znów będę płakać przez ciebie.
Ja mam się uspokoić, kobieto, ty przed chwilą chciałaś uderzyć szalonego reportera jeszcze 31 lat.
Dobrze, Lexi, czyń honory w takim razie. Śmiejesz się, ja już ci momentami.
Ja teraz spojrzałam na twarz Marianny Schreiber i za dużą satysfakcję jej by to dało. Bardzo mi przykro, widzowie, jednak tego nie zrobię.
Brawo.
Dlaczego nie ma żartów o Marcinie Najmanie? Bo wszystkie są odklepane.
Myślałem, że to ja będę odpowiadał tutaj za cringe'owy humor, ale...
Ale jednak...
A. Dlaczego?
Dobranoc.
No to prawda,
Spośród większość uczestników. Tylko trzeba pamiętać, że teraz mamy takie czasy, że wy...
Spoko.
O czym wy gadacie?
Bo on sprawdza, czego cisną. I ja mówię, że nikt cię nie cisnął.
Ja w tych czasach już kurwa nie wiem, co ja mogę mówić, stary. Naprawdę.
Wojtek jest wyłołem.
Mu zasięgi na Instagramie nie spadły. A właśnie, mamy kogoś na wizji.
Wojtek jest wyłołem.
Ale czemu ty mnie nazywasz wyłołem? Czemu ty uważasz, że ja ły nie mówię? Ale czemu ty mi to zarzucasz? Czemu ty się śmiejesz z mojej wady wymowy, kurwa stary? I ty, i ty, i ty nie możecie się śmiać z mojej wady wymowy! Ridiculous! Od dzisiaj jestem władcą R!
Ja pierdolę.
Zapamiętajcie to sobie.
Ja pierdolę!
Nie no, czemu ty?
To
było zajebiste.
Nie, to będzie działać jeszcze.
Tak, ale po co ty to zniszczyłeś?
Już działa, już działa.
Że to ujebane to było, czemu
Wiem.
Ej, to było mocne.
Czyli to jest to wszystko, co przygotowałeś, tak?
Kurwa, no
Bo mi powiedzieli, Wojtek powiedział tak, ale przygotowałem mocne rzeczy, ale będzie, to będzie w ogóle takie wow na cały internet.
Że wow, Sylwek, ale śmieszne.
Nie no, gadałeś, że to jakieś mega się
Ale Ridiculous było zajebiste, mi się podobało.
Czyli to cię ukontentowało.
Ridiculous!
Nie spodziewałem się, stary, że ty powiesz z wyłołem akurat, bo to pasowało pod sytuację.
Robert Sutonator Pazur!
Tutaj, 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 Robert, zapraszam. Wojtek Gola mnie oszukał, słuchajcie, ja was przeproszę, bo ja się miałem na was spuścić. W sensie na linię z góry, nie? Ale Wojtek postanowił zapowiedzieć mnie jak jakąś dziewczynę brzydko, której się wstydzi przed rodzicami, więc musiałem zrobić hałas. I teraz powiem tak. Jestem władca niebios. I teraz ja będę najbardziej cringe'owym zawodnikiem tej federacji. Nie ty, nie ty, nie ty, kurwa!
Pozdro, Ferrari, nie bij mnie, proszę, kurwa.
Pytanie jest takie, bardziej jakby stwierdzenie było takie, że rozmawiając z Ratajem, jeśli rozmawiasz z nim odpowiednio długo, a później dasz mu rozmawiać, to sam się zaora.
No dawaj.
I pytanie, czy rzeczywiście tak jest, czy czujesz, że w momencie, kiedy sam wejdziesz jakby w swój słowotok, to często kończy się to dla ciebie najgorzej.
No ale kiedy sam się zaorałem?
Że ty wygrasz?
Tak, w 100%, 100%.
No podbudowuj się tak.
To będzie kurwa zajebiste internetu.
Nadzieja matką głupich.
No, dobra. A o mnie mówią, że jestem głupi, więc. <laughs>
<laughs> I tym przedziwnym, absurdalnym i abstrakcyjnym akcentem zakończymy.
Sam siebie wyjaśniam, moi drodzy.
No, ale zobaczcie, że trochę potwierdziła się ta teoria, że jak dasz Maćkowi mówić wystarczająco długo,